Hej, witajcie w kolejnych częściach Zagrajmy w Age of Empires. Dzisiaj czas na ostatnią misję z kampanii japońskiej, czyli Bunty Kyushu. Więc możemy zaczynać. Kolejny raz armia Kyushu zmierza w stronę Hyugi. Musisz pokonać te oddziały lub ryzykować utratę wasali z takim trudem niedawno podbitych. Wygraj bitwę, by stać się największym spośród wodzów klanu Yamato i zjednocz całą Japonię. No dobra, a więc Kyushu ma dużą armię. W podpowiedziach nam piszą, będzie śmiesznie. A więc zaczynamy w taki oto sposób. Mamy tutaj już od razu epokę brązu i możemy się zająć już jakimiś porządnymi ulepszeniami i tworzeniem takiej na razie niezbyt potężnej armii. Na razie bym musiał się zająć odpowiednio tutaj o, tym wszystkim, żeby tutaj wszystko zbudować. Więc wy na razie mi się przydacie tutaj na drewno. Na razie ogarnę trochę osadników i ich pracę. Mamy też zwiadowcę. Też mamy tutaj obrońców, którzy zapewne nic z siebie za bardzo nie dadzą, ale zawsze jacyś będzie, chociaż informacja o tym, że jesteśmy już atakowani. A to jest trochę mniej coś, co bym chciał <laughs> usłyszeć. Wolałbym bardziej, żeby w ogóle mnie nie atakowali. No ale dobra, tak łatwo nie ma. To by wtedy gra nie była. I tak, jeśli chodzi o złoto, to większość złota na tej mapie jest kontrolowana przez naszego wroga. Co oczywiście jest już y, tutaj często spotykane. Praktycznie wszędzie tak musimy z tym złotem się mierzyć w każdej misji. Chociaż i tak w niektórych y, łatwiej było to złoto. To tutaj jednak trochę gorzej. Ale na szczęście na sam start nie ma tak, że tylko wróg ma nasze złotko. My na starcie też mamy trochę. Więc tutaj mamy jakąś szansę na przeżycie.
Okej, oni będą zbierać, przydałoby się jeszcze więcej osadników. Też będę tutaj niedługo tworzyć sobie jakąś konnicę. I co jeszcze by się przydało? Pewno jeszcze dwie chatki. I za chwilę też zajmę się tutaj ulepszeniami, jeśli tylko mi złoto, e, żywność dojdzie. I opłacałoby się tutaj odkryć większość mapy i zobaczyć pozycję wroga, jak on działa i ogólnie. Oczywiście zaraz się tym wszystkim zajmę. I tak, na razie tutaj za bardzo złota nie widać, ale ja oczywiście wiem, gdzie jest najbliższe, jest naprawdę całkiem blisko. Tutaj chyba nic za bardzo ciekawego nie ma. Dobra. Tutaj jakiś osadnik się stworzy, więc na razie oni będą gospodarstwa robić. Okej, tutaj jest czysto. Mam też trochę kamienia. Kamień też jest kontrolowany przez wroga. No właśnie, tutaj mam kamień, tutaj mam złoto. Więc na start mam tego całkiem sporo. Myślę, że tyle wystarczy, żeby jakoś sobie armię stworzyć i odpowiednie ulepszenia. Dobra, więc ja już przyspieszę pracę osadników. Jeszcze chwileczkę brakuje mi troszeczkę żywności, ale już ją mam. Więc zajmiemy się tym teraz. Okej. Myślę, że zrobię to tak, że zaatakuję Końszu pierwszym atakiem, takim trochę słabszym, żeby zdobyć e, trochę więcej złota. Później przejdę do kolejnej ery i zaatakuję ich już porządną armią. Mniej więcej z konnych łuczników, którzy też mogą się tutaj całkiem dobrze sprawdzić. I zacznę już e, tworzyć jakichś osadników, żeby mi szli właśnie na złoto. Albo jeszcze kilku tutaj, żeby mi żywność zbierali. Powiedzmy, że jeszcze tak z trzech na żywność i później będę tworzyć już tych na złoto. Na drewno myślę, że tylu mi wystarczy w zupełności. Okej. Ty właśnie tutaj, może tutaj już zbieraj żywność. Mam tutaj całkiem spory teren bez wroga. Można się tutaj nawet nieźle rozbudować, ale z tego raczej nie skorzystam.
A ty idź tutaj może. I jeszcze jednego, który pójdzie właśnie na żywność.
Papadakis.
I tak, tu już jest bardziej strona wroga. Jak widzicie, tutaj jest złoto kontrolowane przez wroga, jak mówiłem. I tego będzie jeszcze więcej. I w tej misji, tak samo jak w poprzedniej, musimy zniszczyć dosłownie wszystko, jeśli chodzi o naszego wroga, czyli jego wieżę, wszystkich osadników. No i tak jak w poprzedniej misji. Więc czasami może być tak, że coś przegapimy, a to jest mniej chciane. I trzeba uważać dosyć bardzo na wroga, bo jeśli zbyt wcześnie go zaatakujemy, to się może skończyć dla nas niezbyt dobrze. A więc ten już jest tutaj. Wróg ma dosyć sporą armię, której na razie się za bardzo nie postawimy. Okej, tutaj nic nie ma. Tutaj z tego co wiem jest trochę kamienia, które nie jest zbyt kontrolowane. Ale kamień mi w tej misji za bardzo się nie przyda. Przyda mi się tylko do zbudowania dwóch wież, ale to potem. Na razie muszę się tutaj jakoś rozbudować. Mogę już? Jeszcze, jeszcze, jeszcze już mogę. Dobra. Tak samo z tego co wiem, tutaj jest gdzieś wieża. Mi się w każdym razie wydaje. O nie, tutaj akurat nie ma w ogóle nic. Okej. Tutaj w ogóle jakiś teren zostawiłem odkryty. Ale dobra, już nie będę się tam wracać. Zacznę też już tworzyć jakichś łuczników. Tutaj już pracuję dosyć dobrze. Yy, ulepszenia potem. Na razie muszę zająć się złotem. Powiedzmy pięciu pójdzie na złoto. Myślę, że to będzie dobry wynik.
Papadakis.
Oczywiście chcę zostawić trochę miejsca na moje armię.
Tutaj nic za bardzo nie ma, dobra.
Almas.
Więc ty pójdziesz właśnie tutaj już budować skład w tym miejscu i wydobywać złoto.
Almas. Almas. Holmes.
Okej, teraz będą mi szybciej zbierać drewno, co mi się oczywiście przyda bardzo. E, osadnik jesteś tutaj, więc idziesz zbierać złoto.
Oklahoma. Holmes.
I z tego co wiem, tutaj też jest wieża, która już broni złota, który, które mi się przyda.
Yuri. Holmes.
Tylko na razie wy tutaj zajmijcie się tym. Okej, już zbudowali. To zbierajcie.
Iwatani. Rogan. Iwatani.
I ty tutaj. Spoko.
Rogan. Iwatani.
Misja z początku może się wydawać taka dosyć wymagająca z powodu tego, że przeciwnik no ma dosyć dobre armię. To oczywiście spróbuję wam pokazać. Jest dosyć zawzięty, to muszę mu przyznać w tej misji. Więc atak taki od razu niezbyt jest pożądany. Więc ja zrobię taki atak, jak mówiłem, dwufalowy. Na początek taka słabiutka armia, żeby zdobyć to złoto. Będę musiał stworzyć trochę katapult. Przejdę troszeczkę na tą stronę. Zniszczę tych panów. I to mniej więcej powinno już mi pomóc. Mogę też stworzyć bardziej doświadczonych łuczników, czyli łuczników trzy. I też konnicę, którą już zacznę teraz tworzyć. I tu był jeszcze jeden osadnik od złota, więc możesz iść.
Lare. Iwatani.
I tutaj by się przydało też ulepszyć zbroję i atak różnych jednostek. Też potem się zajmę jeszcze kamieniem, ale to dopiero później. I gdzie jest mój zwiadowca? Tutaj, dobra.
Ricket.
To idź sobie odkryć tamten teren. Może coś ciekawego znajdziemy. Okej, i już mi się zaczyna konnica tworzyć. Spoko. A, czy mogę już jeszcze, niech e, jedna osoba zaniesie złoto?
Donna E.
Będę mógł... E... O, dobra, już ktoś zaniósł nawet. I jeszcze więcej. Dobra. I tutaj... Hmm, mogę na to ulepszyć. Czemu by nie?
Też e, to by się przydało ulepszyć, ale na razie nie stać mnie za bardzo. Hmm. I wybudujmy jeszcze dwie chatki. Też przyda się pałac. I troszeczkę falangistów. No to powinna być dość spora obrona dla mnie. Dobra, tu się tworzy tyle, więc niech będzie pięciu ko-, pięć konnic. Trochę więcej falangistów i łucznicy, których już mogę tworzyć nawet. Hmm, tylko że na razie stworzę ich e, nie za dużo, bo tylko czterech, o, już więcej. Złoto mi trochę podskoczyło, więc stworzę no, czterech, bo żywności brakuje. Więc, e, a jeszcze jedna chata by się przydała. Myślę, że tak z pięciu powinno mi starczyć. Albo z sześciu. No z sześciu powiedzmy. To będzie dobre. Okej, ty już tutaj odkryłeś teren, dobra. Więc tam niech armie się tworzą, ja jeszcze trochę pozwiedzam. I ty zbuduj, powiedzmy, akademię gdzieś tutaj, żeby była jak najbliżej. A ty zostań. Ty na razie się nie ruszaj, bo jesteś wolny. Wrogowie mogą cię zniszczyć. Tego byś nie chciał. A czy ja tutaj opłaca mi się zwiedzać, bo tutaj był wróg, z tego co kojarzę. I on chyba tutaj stoi, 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 stoi. Dobra. Stoi sobie. Cwaniak. Więc dobra, już nie będę zwiedzać. Niech się tutaj tworzą moje jednostki. Jeszcze jed-, jeszcze jeden łucznik może. I ty tutaj już budujesz. Konnica stworzona. Więc zajmę się ulepszeniami. Tutaj atak, tutaj jeszcze trochę żywności się przyda, więc <laughs> nic, nic nie mogę zrobić. W takim wypadku, o dobra, już mogę to. I nie mam już innych składów. Ach, tym razem mi przeszkodziły dzieci od Halloween. <laughs> Oczywiście. Ja za bardzo Halloween nie obchodzę. Ale to już nie jest ważne. Zajmiemy się tutaj Age of Empires.
Dobra, więc jak to wygląda? Tutaj już mam dosyć sporo łuczników, mogę już zacząć trochę falangistów tworzyć.
Erectus.
Powiedzmy trzech, tutaj ktoś skończył pracę.
Yuri.
Nie ma tak łatwo. Ty nadal będziesz pracować. Tutaj wszystko ulepszenia zrobiłem. Złoto się wydobywa. Żywność tak samo i drewna mam sporo. sporo. Dobra. Muszę poczekać na żywność. A wy może zbudujcie sobie bliżej składzik.
Thomas.
I tak samo i ty tutaj. Zbuduj <laughs> nie składzik, tylko gospodarstwo. I dobra. Tutaj już się wszystko dosyć dobrze rozwija i dosyć płynnie. Dobra, więc jeszcze trochę pancerza ulepszmy. E, wow. Wow, wow.
Donna.
Będzie teraz masowe kończenie się pól zapewne.
Glory. Thomas.
A później już tylko będą mi tworzyć większe pola przez moje ulepszenia. Dobra. Ile jeszcze falangistów mogę? No powiedzmy... Aha. Bo tutaj już mi się skończy miejsce. To jest problem. Więc będę musiał teraz budować pałac jeszcze. Chociażbym mógł po prostu usunąć tych zbrojnych, bo mi są kompletnie zbędni.
Yuri. Thomas.
Hmm. Dobra, więc przydał się teraz pałac. Zbuduję go tutaj.
Papadakis. Ones. Erectus.
Czy tyle łuczników mi wystarczy? Zapewne tak.
Papadakis. Ones. Iwatani.
Raczej więcej mi nie będzie potrzebnych.
Thomas.